Jedziemy z koksem. Mamy burgera do odebrania. Dobra, wbijamy się do ruchu. No jest dobrze. Dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny, dzień Wagarowicza. Przyznać się w komentarzu, kto był dzisiaj na wagarach. Jak byłem młody, bardzo często chodziłem, nawet bez święta na wagary. No ale to nie bierzcie ze mnie przykładu. Dobra, jedź tam, chłopie, jedź. O, tyk przepuszcza. A, strasznie dużo ludzi chodzi na pasach i tak dalej i no zobaczycie zresztą, co zaraz to się będzie działo. No moim zdaniem ogólnie jest grubo. Jak jedni przychodzą, drudzy odchodzą. No już nie ogarniam. Jedź, jedź, jedź. Dzisiaj pogoda jest piękna, dosłownie idealny czas na jazdę na moto. Co tu się wyrabia, to ja w ogóle nie mam pytań, słuchajcie. Fajnie to szczela, fajnie, fajnie, fajnie. <laughs> O, Matko Boska, Matko Boska. Ale ogień. Dobrze. Kurwa, co on ten? Z życiem, z życiem. Fajnie się teraz zimno robi, to już można jeździć. To jest inna w ogóle bajka, nie? 2, 3, 3. Dzięki. No i hopa. Kanapki oczywiście nie zjedzone, bo po co? Lepiej głodować na Glovo. <laughs> Dobra, wycieczka ile mamy? 5 km. Dobra, wszystko picobello. No taki kąsek nawet mamy do przejechania, tego nie mogę powiedzieć, że nie. Jest grubo, jest grubo. Oj, lubię tak slalomem pojeździć, chociaż opony są trochę takie niedogrzane jeszcze. Także jest dobrze ogólnie. Nie wiem, czy my flaka... Myślałem, że mamy jakiegoś flaka. Zmieni nam się to światło, czy nie? <laughs> Już takie przygotowane jakby do startu. <laughs> Oni, o. Nawet szybko nie będziemy jechać.
Ej, kalendarz dzisiaj jest, zapomniałem nawet o tym. No, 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 no. Może być trochę słabo. Słabo może być trochę, żeby to wyprzedzić. Ale możemy się trochę pobawić. Dobrze jest, kieruneczek prawo. Nie ma lipy, nie ma lipy. Wow. Takie gwałtowne ruchy to nie mogą być aż takie. <laughs> Kurwa, zapomniałem, że mam burgery w plecaku. Aha, ja mam telefon do góry nogami. Ja pierdolę, no to nieźle. 11D, kurwa. No dobra, zresztą co tu staniemy po prostu i tyle. Z tego nikt też nie będzie strzelał tak naprawdę, nie? Dobra, opona jak tam? Troszkę byśmy mogli tam jeszcze dowieść tego powietrza, nie ukrywam. 6 minut mamy do grafiku. Będzie tutaj. Źle dzwonię, chłopie. Szybki szpil. Dzień dobry. I wszystko. Również do widzenia. No i za dowiezienie takiego burgerka Glovo kosztowało 14 zł. W tym jakieś paliwo ze złoty 50. Nie ma źle, naprawdę. Na razie. Dobra, spadamy stąd z kebabem. Jedziemy, no. Dosyć kawałek mamy do przejechania. Ale myślę, że sobie poradzimy z tym. Dobra, mordeczka. Redukcja będzie jaka, czy nie? Wiedziałem. Ja tam mogą suszyć w sumie. Trzeba uważać. Ale pizga trochę, już nie ukrywam.
Dostawa na moto jest fajna, jak macie takie, wiecie, różne kręte drogi. Tak jak jadę teraz główną drogą, cały czas prosto, no to przydałby się teraz tempomat i po prostu nic nie robić, nie? To nie ma żadnej frajdy. Dobrze, i tu full manet. A nie, nie będzie full manety, nie może być full <laughs> full maneta. Trzeba patrzeć też na drogę, jaka jest nawierzchnia, nie? No, jak jest dużo kamieni i tak dalej, nie ma co. Mimo tego, że to jest 125, uwierzcie mi, że koło się może poślizgnąć na każdej nawierzchni tak naprawdę. A szlifa to ja bym niestety nie chciał mieć. Także wiecie, jak to potem wygląda, nie? Dobra. Pyk, pyk. No, tak to można dostarczać, nie? A nie samochodem, szukaj miejsca, odpinaj pasy i tak dalej, i tak dalej, nie? O, 1B przez 1, fajnie. Można? Można. Szybka dostawa. Dzień dobry. Wszystko mamy. Dziękuję, do widzenia. Młodemu słów zabrakło normalnie. Synoptycy ostrzegają, że ma dzisiaj padać deszcz, ale <laughs> nie ma źle.